Nie chciałabym się czepiać, ale miało być elegancko i miało być jakby, wiesz, <laughs> na naszym poziomie jest błazeria. Stara jest błazeria.
No, gówno. Co ja poradzę? A wiesz, co to jest?
No.
Moim zdaniem piccolo ze spirytusem.
Stara, dla mnie zabrakło nawet normalnego kieliszka, tak? Tylko dali mi w szklance. Co ja wyglądam? Czy moja japa mówi mi pije ze szklanki, czy pije z kieliszka?
Powiem ci, jestem bardzo niezadowolona i chyba po prostu zejdę do recepcji i poproszę o książkę zażaleń i skarg konsumentów. Bo mamy prawo.
Świetny pomysł.
Ja nie po to panieńskie tu robię, wydaję taką grubą, tęgą kabanę. Zapraszam ciebie, bo jesteś moją świadkową, wiadomo. Po chuj nam te dwa pokoje były.
Powiem ci tak, jakby teraz co możemy zrobić w tej sytuacji, to bawić się dalej zajebiście albo bawić się dalej zajebiście czyimś kosztem. Także kurwa wołaj tutaj konsjerża stara i robimy mu taką jazdę, że kurwa będziesz miała najlepszy wieczór świata, tak?
Jest taki jeden na dole, widziałam na tabliczce napisane ma pan Tadeusz. Myślę sobie, o, pan Tadeusz, co on robi?
Uuu. Słyszałam gdzieś, ktoś tak się nazywa. Z moich ziomów.
Co?
Słyszałam gdzieś tę ksywę.
No ale to nie jest ksywa, gość ma napisane na tabliczce pan Tadeusz. No więc podeszłam do niego i mówię, tej, pan Tadeusz, kopsniesz się na drugi flor, bo tam dziewczyny usychają.
No.
A on patrzy na mnie i mówi, kończę o 20. A ja mówię, wpytę, wbijaj.
Stara. Zajebiście, przeoszczędzimy na stripteaserze.
No też tak pomyślałam.
No.
Wiesz, wyobrażałam sobie inaczej to wszystko. Hotel wyglądał dużo lepiej. Myślałam, że tu będą jacyś ludzie, dyskoteka na dole zamknięta. Może pójdziemy na miasto.
Stara. No, gdzie na miasto w Mrągowie?
No jest jakiś rynek, no. Hello, musi być rynek z fontanną.
Wiesz, pomyślałam sobie, że gdzie, gdzie, ale do Syreny to wbiją jacyś kolesie, rozumiesz, w garniturach, tak, z telefonem, będzie się coś działo, ktoś puści muzykę ze Spotify'a premium, a nie ze zwykłego i po prostu będzie zajebisty wieczór. A jest pusto.
No to co? Zostaje pan Tadeusz na dwie.